Kurwa. Oj chuj, <laughs> tyle brakło. <laughs> Pół. Kuba, tam. Dziękuję. A gościu się czai. No, tak. Tak, tu, dymaj, tu. Tu. Kurwa, zgin jak człowiek. Tu, kurwa. Znaczy udawał bota do końca, no idź, idź, dawaj. A nie, to jest bot, kurde. Ej, dobra ta gra. I mnie zajebali, widzicie? Zajebista. I co to kurwa ma być? Ja pierdziela. <laughs> Kurwa, no dobra, dobra. Znaczy sobie konia przyzwałem, ty to widzisz? Dymam koniem. Kurwa, rozjechałem cywila. <laughs> Ten jest podejrzany. Myślę, że to jest gracz. Widzisz tutaj ten becyki chodzą, co nie? Dobra, typie, nie wierzę, że ty jesteś graczem. Jak się obraca, szuka. O ty chomie, kurde, wiedziałem! Muszę przy... Zdaję. cztery tysiące jeszcze i win. <laughs> Idzie biedak. A ja mógłbym sobie wziąć w sumie. Ale musimy go szukać dwa razy. Ale kusi go, kurde, żeby go odjebać. <laughs> To było dobre.
No, dobry, nie wie kto. Ej, dobry cwaniak. Strzela, ten nie wie kto. Zejdzie dalej, jaki bezczelny. Eee, to było dobre. Jak go rozwalił. W kartę się zmienił. Jechaniutki. Co, co to miało być? Typie za tobą! Eee, kurwa. Jak on, jak on mnie nie zauważył?